Nasza historia zaczyna się 3 lata po zakończeniu I wojny światowej. Jest rok 1921 i odradzająca się po odzyskaniu niepodległości Rzeczpospolita dąży do odbudowania armii i rozwoju lotnictwa wojskowego. Już w 1921 roku podjęto decyzję o budowie na Okęciu fabryki lotniczej, co miało ścisły związek ze sprawą niepodległościową. W tym czasie francuska misja wojskowa aktywnie wspomaga procesy formowania i szkolenia polskich sił zbrojnych, a kapitan Charles de Gaulle uczy polskich kadetów taktyki wojskowej. 11 maja 1921 roku w Warszawie zostaje zawiązana polsko-francuska spółka zwana powszechnie Frankopolem. W ramach działalności spółki w okolicy podwarszawskiej wsi Raków, tuż obok szosy krakowskiej, powstaje wielka fabryka lotnicza wraz z przyfabrycznym lotniskiem. Dzisiaj, 100 lat później, w tym samym miejscu znajdują się polskie zakłady Airbusa i port lotniczy imienia Fryderyka Chopina. Polsko-francuska fabryka miała wytwarzać zarówno płatowce, jak i silniki do nich, czyli produkować całe samoloty, a technologia produkcji i modele samolotów miały zostać oparte na francuskich wzorcach. Wiosną 1926 roku rozpoczęły się przygotowania do montażu pierwszych myśliwców typu Blériot SPAD. Jednak już na jesieni tego samego roku umowa z Frankopolem została rozwiązana i zastąpiona kontraktem zawartym z czechosłowacką firmą Skoda. Projekt Frankopol zakończył się niepowodzeniem, ale dał początek zarówno lotnisku Okęcie, jak i dwóm zakładom przemysłu lotniczego, produkującym płatowce i silniki. Już od chwili uruchomienia na Okęciu polskich zakładów Skody, jednym z kluczowych założeń było stworzenie własnego biura konstrukcyjnego, opracowującego jednostki napędowe. W latach 20. i 30. polscy inżynierowie zaprojektowali prototypy wielu silników montowanych m.in. w samolotach RWD, które w 1934 roku przyczynią się do zwycięstwa polskich załóg w międzynarodowych zawodach turystycznych w Warszawie. W 1928 roku na bazie wcześniejszych centralnych warsztatów lotniczych należących do Wojska Polskiego powstają PZL, Państwowe Zakłady Lotnicze w Warszawie. Następnie w 1935 roku polskie zakłady Skoda przekształcają się w PZL, Wytwórnię Silników Lotniczych. Pierwszymi samolotami budowanymi pod szyldem PZL były licencyjne myśliwce SPAD-61 oraz Wibolt. Na początku lat 30. PZL prowadzi prace projektowe nad wieloma samolotami różnych klas. W tym czasie utalentowany konstruktor Zygmunt Puławski projektuje serię nowoczesnych górnopłatowych myśliwców PZL P1, P6, P7 i P11.
Te dwa ostatnie typy wchodzą do produkcji seryjnej i trafiają do standardowego wyposażenia polskiego lotnictwa w latach 1933-1939. PZL P-7 był na początku lat 30. jednym z najnowocześniejszych myśliwców na świecie. W marcu 1931 roku Zygmunt Puławski ginie w katastrofie lotniczej, jednak ostatni zainicjowany przez niego projekt PZL P-24 jest nadal rozwijany. W 1936 roku trafia do produkcji i jest eksportowany do Grecji, Bułgarii, Rumunii i Turcji. Wśród samolotów wojskowych produkowanych seryjnie przez PZL warto wspomnieć również o lekkim bombowcu PZL-23 Karaś i nowoczesnym średnim bombowcu PZL-37 Łoś. W tym czasie państwowe zakłady lotnicze budują również, choć w niewielkich ilościach, samoloty sportowe. PZL-5, PZL-19, PZL-26 i łącznikowe PZL-EU2. Przed 1939 rokiem podwarszawskie fabryki opracowały także projekty i prototypy samolotów myśliwskich, w tym PZL-50 Jastrząb i samolotu pasażerskiego PZL-44 Wicher. Lata 30. to czas rozwoju i wielkich sukcesów państwowych zakładów lotniczych. Ówczesny dyrektor Witold Rumbowicz, poza Zygmuntem Puławskim, zgromadził wokół siebie również inne wybitne osobowości polskiego lotnictwa. Byli to konstruktorzy Władysław Zalewski, Jerzy Dąbrowski, Stanisław Kraus, Wsiewołod Jakimiuk oraz oblatywacze Bolesław Orliński i pułkownik Jerzy Kosowski. Ich wkład w sukcesy zakładów PZL, bohaterskie czyny w czasie zbliżającej się wojny, a także powojenne losy zasługują na osobną historię. 1 września 1939 roku atakiem Niemiec na Polskę rozpoczyna się II wojna światowa. Już pierwszego dnia agresji niemieckie siły powietrzne Luftwaffe wzięły na cel Okęcie, miejscową bazę lotniczą oraz zakłady PZL. Praca w zniszczonych nalotami zakładach trwa nieprzerwanie do 5 września, kiedy to pracownicy ewakuowani są na wschód kraju. Większości z nich udaje się przez Rumunię przedostać na zachód, aby na uchodźstwie wciąż służyć sprawie polskiej. Po kapitulacji Warszawy zakłady PZL zostają przejęte przez przemysł III Rzeszy oraz Wehrmacht. Niemcy nie wznawiają co prawda produkcji lotniczej, jednak zabudowania PZL z powodzeniem wykorzystują jako zakłady naprawcze dla Luftwaffe.
Po latach okupacji, tuż przed wycofaniem się z Warszawy, Niemcy równają infrastrukturę zakładów z ziemią tak, że w styczniu 1945 roku teren Okęcia pokrywa morze ruin. Jedynie przy szosie krakowskiej ocalała symbolicznie najstarsza część zabudowy fabrycznej z lat 20. Po wojnie zakłady zostają upaństwowione. Rozpoczyna się odbudowę zniszczonych fabryk oraz lotniska. Początkowo zakłady działają pod nazwą Centralne Studium Samolotów. Kilka lat później zakłady ponownie przyjmują rolę wytwórni lotniczej pod nazwą Wytwórnia Sprzętu Komunikacyjnego 4 WSK-4, a w 1956 roku nazwa zostaje zmieniona na WSK Okęcie. Pomimo nowej nazwy zakładów, w oznaczeniach nowych projektów wciąż wykorzystywany jest podtrzymujący bogatą, przedwojenną tradycję skrót PZL. W ramach WSK Okęcie rozwijane i produkowane są głównie lekkie samoloty sportowe, szkolne, wielozadaniowe i rolnicze. Najbardziej znanymi konstrukcjami są PZL-104 Wilga, wielozadaniowy, i PZL-106 Kruk, rolniczy. Już w 1952 roku rusza seryjna produkcja lekkich samolotów CSS-13 oraz Junak 2. W latach 60. zakłady uzyskują licencję na produkcję lekkiego radzieckiego samolotu komunikacyjnego Jak-12M. Produkcja podwarszawskiej fabryki ma pokryć zapotrzebowanie dla całego bloku wschodniego. W 1972 roku w WSK Warszawa-Okęcie zostaje powołany Zakład Usług Agrolotniczych, obecnie Wydział Usług Lotniczych WUL, którego siedziba mieści się w Mielcu. Od 50 lat zakład nieprzerwanie świadczy usługi agrolotnicze, głównie dla polskich lasów państwowych, mając do dyspozycji blisko 40 samolotów. W latach 70. i 80. WUL poza Polską wykonuje również usługi w Afryce, głównie w Egipcie i Sudanie. Lata 70. upłynęły pod znakiem produkcji Wilgi, a w 1976 roku ruszyła produkcja samolotu rolniczego PZL-106 Kruk. W latach 80. głównym produktem stał się PZL-130 Orlik, używany do dzisiaj samolot treningowy dla kadetów polskich sił powietrznych. Po 1989 roku zakłady powróciły do tradycyjnej nazwy PZL Warszawa-Okęcie. Początek XXI wieku to zupełnie nowy rozdział w burzliwej historii warszawskich zakładów. Na mocy decyzji ministra obrony narodowej w 2001 roku do polskiej armii trafiają samoloty transportowe C-295. W tym samym czasie w ramach rządowego programu prywatyzacji zakłady kupuje hiszpańska firma CASA, będąca częścią europejskiego konsorcjum EADS. Od 2018 roku polska firma należy do międzynarodowego koncernu Airbus i działa pod nazwą Airbus Poland SA. Dziś warszawskie zakłady zatrudniają blisko 650 pracowników i z powodzeniem produkują struktury lotnicze oraz wiązki elektryczne dla samolotów wojskowych i pasażerskich.
W Warszawie są również modernizowane samoloty Orlik, które nadal służą szkoleniu polskich pilotów, a także serwisowane są samoloty C-295, będące filarem lotnictwa transportowego polskich sił powietrznych. Czasy się zmieniają, nazwy również ulegają zmianie, ale ponad 100 lat historii polskiego lotnictwa niezmiennie łączy się z zakładami na warszawskim Okęciu. To wiek wielkich ambicji, sukcesów i budowania firmy od podstaw. Nie byłoby to możliwe bez marzeń, ciężkiej pracy i pasji lotniczej setek ludzi.